Dzień dobry Państwu, kłania się Tomasz Jankowski, Wbrew Cenzurze. Dziś wtorek, zrozumieć, by przeżyć i dziś nowy gość, a temat będzie dość trudny, ale przechodzimy z ogółu na szczegół. My bardzo często rozmawiamy z Państwem o tym, jaka jest realna pozycja Polski w tym międzynarodowym świecie, jaka jest realna pozycja Polski wobec międzynarodowego kapitału. Dziś porozmawiamy o tym, jak to się przekłada także na życie zawodowe Polaków, na konkretnym bardzo przykładzie. Moim i Państwa gościem jest Krystian Kosowski. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Związkowiec, działacz społeczny. No, dzisiaj będziemy właśnie o tej działalności związkowej porozmawiać. Otóż, proszę Państwa, Krystian próbował, jak rozumiem, założyć związek zawodowy w firmie, która w Polsce działa, w firmie z kapitałem francuskim, w firmie, która zresztą bardzo mocno inwestuje w swoje public relations, pokazuje się jako ta nowoczesna. Natomiast jak się okazuje, nie do końca nowoczesne podejście ma do przestrzegania polskiego prawa. I Krystianie, pierwsze pytanie. Jak to się stało? Dlaczego postanowiłeś założyć związek zawodowy?
Tak, to ja tylko sprostuję, że nie tyle próbowałem, co próbowałem skutecznie, bo związek zawodowy w Sii powstał 18 listopada zeszłego roku dokładnie jako komórka, jako zakładowy związek pod Związkową Alternatywą, czyli jedną z większych central związkowych w Polsce. I skąd się wziął pomysł wśród moich kolegów z pracy na założenie związku? Ogólnie pracy to była, może powiem o tej pracy dwa słowa ogólnie.
Oczywiście.
Sii jest to przedsiębiorstwo z branży szeroko pojętego IT, czyli firma technologiczna i tam ma taką specyfikę, że się pracuje na projektach. Projekt oznacza, że się jest oddelegowanym do konkretnego klienta. W tym wypadku był to klient ABB, czyli znany szwajcarski koncern technologiczny i praca polegała na zarządzaniu procesem likwidacji usterek informatycznych. To tak w dużym skrócie, już może nie będę wchodził w szczegóły tej pracy, bo to nie jest najistotniejsze.
Mhm.
Natomiast ta specyfika ma to do siebie, że Za całą organizację pracy odpowiada klient, natomiast dostawca usług, czyli Sii w tym wypadku, no to realnie odpowiadało głównie za wynagrodzenia. Jest to pewne uproszczenie, ale tego się trzymajmy. No i jednym z właśnie głównych powodów, dla których ludzie chcieli założyć związek, był taki, że wynagrodzenia w zespole były niższe, były niskie, niższe niż stawki rynkowe dla tego rodzaju stanowiska w tego rodzaju branży i ponadto mimo iż wszyscy zaczynaliśmy prawie w tym samym momencie, nie było dużych różnic stażu, to były dość spore różnice w obrębie między stawkami w obrębie tego samego stanowiska, czyli ludzie na tym samym stanowisku, jedna osoba zarabiała dużo więcej, druga osoba zarabiała dużo mniej. Przypominam, że zgodnie z kodeksem pracy obowiązuje zasada równej płacy za tą samą pracę, co oznacza, że drobne rozbieżności są ok, pod warunkiem, że wynikają z jakichś obiektywnych czynników, jak różnice w stażu czy w kwalifikacjach. U nas to było dość komiczne, bo było wręcz na odwrót. Osoby z dłuższym stażem, niekiedy też innymi kwalifikacjami lepszymi, dostawały mniej od osób, które zaczynały pracę później. Więc to była najważniejsza kwestia, która zadecydowała o tym, że ludzie byli zainteresowani założeniem związku. Jeszcze można dodać, że ogólnie menadżer był po prostu nie do końca uczciwy wobec nas, bo nas już na etapie rekrutacji okłamywał odnośnie organizacji czasu pracy. Chodzi głównie o nocki czy o zmiany weekendowe. No, po prostu pomniejszył, na przykład powiedział, że był jeden maksymalnie weekend pracujący w miesiącu, a okazało się, że był jeden niepracujący, więc no wiadomo, że gdyby powiedział prawdę, może mniej osób by się chętnie zgłosiło, więc no ogólnie pokazał się jako osoba niezbyt uczciwa.
Cóż, bardzo często tak właśnie jest w firmach, że pracownicy z dłuższym stażem są traktowani jako ci, którzy już tutaj u nas są, to o nich dbać nie trzeba, no to zadbajmy o tych nowych, dajmy im wyższe pensje. Ja się z tym też spotkałem. Pytanie, czy przed założeniem związku zawodowego próbowaliście dać jakiś sygnał pracodawcy, że coś jest tutaj jednak nie w porządku?
Tak, próbowaliśmy. Były rozmowy z menadżerem, wiele osób rozmawiało indywidualnie z nim, ale te rozmowy nie odnosiły zbyt dużego skutku, jeżeli w ogóle. Ogólnie on nas zbywał, opowiadał nam opowieści dziwnej treści, no po prostu zbywał nas, no, okłamywał, no, nie będę przebierał w słowach. Jesteśmy wbrew cenzurze, więc <laughs> nie muszę się autocenzurować, więc nas po prostu okłamywał.
Czyli Czyli krótko mówiąc, skorzystaliście z tego, co daje Wam polskie prawo, z możliwości założenia związku zawodowego celem zwiększenia swojej pozycji negocjacyjnej w walce o realizację Waszych praw pracowniczych. Bo tak jak słusznie wspomniałeś, rzeczywiście ten jest przepis, który wręcz wymusza na pracodawcy taką organizację wynagrodzeń, o jakiej wspomniałeś. No i pytanie, jaka była reakcja pracodawcy, gdy dowiedział się o tym, że związek zawodowy został założony, bo tutaj przypomnę, jeżeli widzowie nie wiedzą, założenie związku zawodowego odbywa się bez jakiejś kontrasygnaty ze strony pracodawcy. Pracodawca się po prostu o tym informuje.
Tak, do założenia związku wystarczy 10 osób, w tym wypadku było więcej i potrzebna jest też uchwała z centrali związkowej, jeśli to jest związek podlegający pod centralę, wszystkie formalności zostały dopełnione, pracodawca został poinformowany o związku zgodnie z obowiązkiem. I jaka była reakcja? No reakcja była dość szokująca. Prezes, jak tylko się dowiedział o tym, a prezesem był i jest Francuz z polskim obywatelstwem, który się nazywa Grégoire Mito i jest też prezesem klubu Polonia Warszawa, żeby było śmieszniej, to on wysmarował mi długiego, wściekłego maila, który zaczął od zwrotu, że moje zachowanie jest obrzydliwe i nie do zaakceptowania.
Esteta!
Tak, jest nie do zaakceptowania, bo skorzystałem z konstytucyjnego prawa. I potem długą listę punktów o tym, że firma Sii nie potrzebuje związku zawodowego, bo słucha swoich pracowników bardzo uważnie. Złośliwi już chyba nawet były te komentarze na jakimś anglojęzycznym Reddicie, że to równie dobrze mógłby coś podobnego powiedzieć któryś z urzędników PZPR-u. My nie potrzebujemy związków zawodowych, bo już mieszkamy w socjalistycznym raju i czego robotnicy marudzą. Jeszcze były długa litania o tym, że związki zawodowe we Francji są straszne i dlatego on uciekł. On uciekł z kraju w ogóle, wyprowadził się, bo były związki zawodowe i były za dużo regulacji, za dużo podatków. I w nawiasie jakie podatki go zmusiły? ZUS, PIT i PFRON. To są podatki w Polsce.
No to rzeczywiście, nie, to zbrodnia.
Już nie wspomnę o tym, że ostatni ten z tych podatków to PFRON, to jest Fundusz na Rzecz Niepełnosprawnych. No ja już nie wiem, to serio trzeba nie mieć wstydu, żeby narzekać na Fundusz na Rzecz Niepełnosprawnych, ale to już okej.
Czyli ja rozumiem, że tą reakcją było też od razu zwolnienie, tak?
Tak, to był mail, był rano, kilka godzin później tego samego dnia, 25 listopada w piątek, otrzymałem zwolnienie dyscyplinarne.
Dyscyplinarne.
Dyscyplinarne, tak.
Coś pięknego.
No dobra, i okej, jaka jest w takim razie twoja reakcja? Czy ty próbowałeś jeszcze jakoś z tymi ludźmi dyskutować, czy może oni naprawdę są tak niezaznajomieni z polskim prawem, że myśleli, że faktycznie im wolno zrobić coś takiego? Bo to też warto naszych widzów poinformować. Ustawa o związkach zawodowych zabrania zwolnienia osoby, która ten związek zakładała, bo ja rozumiem też, że byłeś przewodniczącym organizacji zakładowej, tak?
Tak.
To jest ważne w tym kontekście, że to związek wyznacza osoby chronione przed zwolnieniem, natomiast dopóki nie zdąży wyznaczyć, a na pewno jeszcze nie zdążyliście, bo to był przecież pierwszy dzień działalności, to przewodniczący jest traktowany jako ten, który jest chroniony prawem. Ja to też doskonale wiem, bo ja też mam, proszę Państwa, doświadczenie w działalności właśnie w związkach zawodowych, też byłem przewodniczącym zakładowej organizacji związkowej, ale aż takich problemów jak Krystian nie miałem. Czy ja rozumiem, że pozew do sądu pracy złożyłeś i czekasz na rozpatrzenie?
Dokładnie tak. Złożyłem pozew do sądu pracy. Lada dzień, najwcześniej, najpóźniej na początku przyszłego tygodnia powinna przyjść odpowiedź na pozew. Jeszcze co ciekawe, jak już jesteśmy przy tym, to powiem, że firma Sii wynajęła pewną kancelarię prawną i co ciekawe, dosłownie no parę dni temu, już nie pamiętam dokładnie, który dzień to był, ale zadzwonił jeden z prawników z tej kancelarii, zadzwonił do mojej adwokatki, żeby przekazać informację, tak, no niby, nie, no wiadomo, prawnicy to adwokaci się często znają, więc tam inne, no to wiadomo. I powiedział jej, że przekazał, tak między słowami, takiego straszaka przekazał, że firma nie życzy sobie, żeby ich odpowiedź na pozew była publikowana gdziekolwiek.
Coś pięknego, dobrze, że sobie nie życzą.
Coś pięknego.
Przechodzimy do drugiej części programu, bo tam będziemy właśnie o tej reakcji rozmawiać. Proszę Państwa, bo nie byłoby przecież tego programu, gdyby nie ta reakcja prezesa Nitota, jeśli dobrze to przeczytałem, nie wiem, bo ja nie mam też dobrej jakiejś wymowy w języku francuskim, nigdy się go nie uczyłem, ale całe to oświadczenie, bo też Państwo może wiedzą niektórzy, bo tam jednak jakieś minimalne relacje w mediach były dostępne. Oświadczenie prezesa, ja tutaj zacytuję, że związki działają na niekorzyść firmy, że firma sama pomaga pracownikom nawet bez ich inicjatywy. Znaczy, to jest taki bardzo dobry przykład tego, jak kapitaliści wyobrażają sobie relacje z pracownikami. To znaczy, nawet jeżeli, bo u nas się często mówi o takim kapitalizmie ludowym, prawda, że będziemy sobie organizować, że pracodawcy jak tylko będą mniej obciążeni podatkami, to już będą więcej od razu pracownikom płacić. Nawet uznając, że to jest prawda, Zwracam uwagę na to paternalistyczne podejście, to znaczy prezes odmawia pracownikom możliwości zadbania o swoje prawa. Prezes odmawia wam inicjatywy, to znaczy nie, po co wy będziecie korzystać ze swoich praw? Przecież ja wiem od was lepiej, prawda? Znaczy to jest to podejście, które pokazuje tak naprawdę taki feudalny chyba stosunek, prawda? Znaczy to jest ten wielki jaśnie pan, a to wy się macie mnie słuchać, to ja wam robię łaskę, bo ja wam dałem pracę, bo przecież mogłem całą zachować dla siebie, prawda? Czy to nie jest takie trochę symboliczne dla czasów, w których żyjemy? Teraz cię pytam już bardziej właśnie jako działacza społecznego, że spotykamy się w miejscu pracy coraz częściej właśnie z takim traktowaniem, a związki zawodowe, niezależnie od tego, co ludzie myślą, bo ja wiem, że patrząc po praktyce różnych central związkowych można mieć różne opinie, ale nie ma dzisiaj tak naprawdę innego, według polskiego prawa, nie ma dzisiaj innej możliwości, innej instytucji, która mogłaby nas przed tym ochronić.
Tak, no rzeczywiście jest to, tutaj to naprawdę wybitnie wyjątkowa mentalność, taka folwarczno-dyktatorska została przejawiona. Jest to o tyle zaskakujące, że te międzynarodowe korporacje na ogół muszą przynajmniej udawać, że są cywilizowane. I dlatego właśnie dużo się pompuje w PR, tak jak zasygnalizowałeś na początku, tam różne inicjatywy mające na celu ocieplenie wizerunku pracodawcy i dlatego dużo się na przykład dba o kulturę wypowiedzi, o to, żeby również nieprzyjemne rzeczy jak zwolnienia pracowników odbywały się w białych rękawiczkach. Natomiast tutaj prezes po prostu pokazał jasno pogardę dla polskiego prawa. Uznał, że prawo konstytucyjne, i podkreślam, nie tylko konstytucyjne prawo, ale to jest ogólne prawo człowieka, bo i w Powszechnej Deklaracji Praw Człowieka, i w Europejskiej Konwencji Praw Człowieka, wszędzie to jest wpisane jako jedno z podstawowych praw zakładania związków zawodowych. Prezes uznał, że on sobie może skasować jedno z praw człowieka, jedno z praw obywatelskich i zarządzać sobie firmą, jak mu się dosłownie podoba, ignorując normy prawne i ogólnomiędzynarodowe. No i jeśli chodzi o to, faktycznie jest to często nadużywana luka prawna w Polsce. To wynika z tego, że no niestety to zwolnienie dyscyplinarne ma skutek natychmiastowy, nawet jeżeli pracodawca złoży je absolutnie z bzdurnego powodu, a przypominamy, że to tylko dotyczy ciężkich, bardzo ciężkich przewin pracowników, jak nieusprawiedliwiona nieobecność lub rzeczy, które są już naprawdę na granicy przestępstwa, jak pobicie kogoś, przyjście pijanym, naćpanym i tak dalej. Są to tylko takie rzeczy zarezerwowanych, ale niestety nawet jeżeli pracodawca z kompletnie zmyślonego powodu zwolni pracownika, wtedy to ma skutek natychmiastowy i pracownik ma prawo odwołania się do sądu pracy, z tym, że No niestety sądy pracy różnie działają, zwłaszcza w dużych miastach, jak w Warszawie, to już w ogóle w szczególności one potrafią się ciągnąć latami te procesy. Natomiast akurat działacze związkowi są kategorią o tyle, mają o tyle dobrze, są pracownikiem szczególnie chronionym, więc jak mnie przywrócą do pracy wyrokiem sądu, no to ja dostanę zaległe wynagrodzenia za cały ten okres. Natomiast w przypadku innych pracowników niechronionych, no to maksymalnie 3 miesiące dostają. To jest naprawdę straszna, straszna luka w prawie, otwarta do nadużyć, bo z zwolnieniem dyscyplinarnym trudno znaleźć inną pracę i ktoś się może tłuc. Były takie przypadki. Jedna właśnie w jednej firmie znanej z produkcji czekolady tak było, że zwalniali ludzie jakimś dyscyplinarnie pod kompletnie fikcyjnymi pretekstami. Jakieś w ogóle pomówienia były, jakieś mobbingi, molestowania, wyssane z palca oskarżenia, no i się ludzie musieli 1,5 do 2 lat tułać po tych sądach, żeby dostać koniec końców za marne 3 miesiące wypłaty, więc to jest po prostu straszna luka, która musi być czym prędzej załatana, bo tak nie może być. O ile w mniejszych miastach jeszcze te sądy pracy są w miarę szybkie, o tyle w dużych no to jest dramat. I teraz z tego co wiemy, ale ja się nie przyglądałem, jakoś nie czytałem tego projektu ustawy, ale właśnie jest projekt ustawy w Sejmie opracowywany, który ma to skorygować, aczkolwiek tylko dla chronionych, właśnie chronionych działaczy związkowych, czy na przykład dla kobiet w ciąży i tak dalej, więc zwykli pracownicy no niestety wedle tego projektu nie mają tego luksusu.
Tak, to jest właśnie też to pytanie o to, czy na przykład sądy nie mogłyby, to jest pytanie też do naszych widzów, czy w takich sprawach, żeby nie zostawiać człowieka bez środków do utrzymania, sądy by nie mogły wydawać na przykład postanowień zabezpieczających, takich po prostu w bardzo szybkim trybie, że do czasu wyjaśnienia sprawy, z uwagi na to, że na przykład był działacz chroniony prawem związkowym, ale nie tylko, po prostu pracownik, pozostaje zatrudniony albo przynajmniej na przykład zawieszony, prawda, gdzie trzeba mu przynajmniej jakąś część wynagrodzenia płacić, bo przecież przy zwolnieniu dyscyplinarnym jesteś pozbawiony wszelkich praw socjalnych. To jest bardzo słuszna uwaga. Do tego prawa jeszcze wrócę, ale ta sprawa, ona to jest dla mnie i mam nadzieję, że też dla widzów takim trochę zejściem na ziemię z poziomu wyobrażeń o tym, co to są inwestycje zagraniczne, na ten poziom realny. Proszę Państwa, co mówi prezes firmy, że on wyjechał z Francji właśnie po to, żeby uniknąć konieczności współpracy z związkami zawodowymi. To jest człowiek, który przyjechał do Polski jak na teren skolonizowany albo na teren, który warto skolonizować, z uwagi na to, że jak sądził, prawo w Polsce jest na tyle niedopracowane, że jest na tyle beznadziejne, że on będzie sobie mógł bez jakiejkolwiek że będzie sobie mógł bezprawnie tak naprawdę zarządzać pracownikami. Ja tylko bardzo chciałbym przypomnieć wszystkim prezesom firm, że to nie są jakieś poletka, które sobie działają w innej rzeczywistości, tylko polskie prawo dotyczy ich w takim samym stopniu jak wszystkich innych, a może zwłaszcza prawo pracy. I czy to trochę nie jest taki przykład, przy którym moglibyśmy się przyjrzeć i naprawdę głośno zastanowić, czy jaki sens ma opowiadanie o tym Polakom, a przecież to się 30 lat już opowiada, że sukces naszej gospodarki będzie zależeć od tym, czy będą do nas napływać inwestycje zagraniczne. No przepraszam, jeżeli na tym mają polegać inwestycje zagraniczne, że polskich pracowników będzie się w ten sposób traktować, no to po co nam to wszystko? To my przecież sami potrafimy sobie wytwarzać różne rzeczy, prawda? No po co nam jest do tego jakiś zagraniczny kapitał?
Dokładnie tak, ja się z Tobą zgadzam. Jest to zresztą o tyle śmieszne, że również akurat jeden z chyba najbardziej znany lider związków zawodowych w Polsce, czyli oczywiście Lech Wałęsa, wprowadzając nas w tak zwaną wolną Polskę, to mówił, że zrobimy z Polski drugą Japonię, tylko akurat Japonia wyrosła właśnie na ochranianiu rodzimego przemysłu. Wszystkie te koncerny, Toyoty i tak dalej, to wyrosły na protekcjonizmie, to raz, i wyrosła na silnych związkach zawodowych, które ustalały plany gospodarcze, nawet tak to nazywano, podobnie jak w krajach socjalistycznych były plany gospodarcze ustalane wspólnie z przedstawicielami biznesu i wspólnie z przedstawicielami rządu, więc no na pewno nie polegało to, budowanie drugiej Japonii nie polega na budowaniu drugiej kolonii, tak?
No to jest to, co mówi prezes firmy, to jest wyraźne, on po prostu chce eksploatować ten rynek pracy. On wcale nie ma tutaj żadnych ambicji, wcale nie mówi, że on tutaj przyjechał, żeby nam było lepiej i tak dalej. I ja nawet mu, szczerze mówiąc, dziękuję właśnie za to, że on to szczerze powiedział, że tak, on tutaj przyjeżdża jak do tego, na tą pustynię, prawda, gdzie można sobie ludźmi pomiatać, bo we Francji mu nie wolno było. No po prostu bardzo symboliczne. Ostatnia rzecz, do której warto nawiązać, to co już wspomniałeś, konstytucja. Ja też często tutaj staram się w programie, w różnych programach to mówić i przestrzegać przed tym zagrożeniem, a Twój przykład, Krystianie, jest idealnym tego obrazowaniem, zobrazowaniem takiego przykładu, to znaczy ten świat korporacyjny, który tworzy się na naszych oczach, w którym korporacje mają coraz częściej coraz większe majątki niż na przykład poszczególne państwa, tworzy nam takie niebezpieczeństwo, to znaczy powoli prawo państwowe zaczyna ustępować prawu korporacyjnemu. Państwo traci narzędzia do wymuszania na korporacjach przestrzegania własnego prawa, mimo iż te korporacje działają przecież na terenie tych konkretnych państw. I właśnie to, że brakuje nam dzisiaj takich zabezpieczeń w prawie, które chroniłyby cię przed takim losem, jest tego najlepszym przykładem, bo Wszyscy sobie chyba z tego zdajemy sprawę. Wygrasz tą sprawę, będą cię musieli przywrócić do pracy, będą ci musieli zwrócić wynagrodzenie, ale po prostu pana prezesa na coś takiego stać. I to jest w tym wszystkim najgorsze, że on de facto nie poniesie konsekwencji, prawda? To znaczy on dalej sobie będzie działał, on będzie sobie dalej tam upowszechniał te swoje jakieś... No to akurat średni był PR, jeśli chodzi o to odniesienie się do całej tej sprawy, no ale on dalej będzie z siebie robił tego, prawda, bohatera ze złotymi rękawiczkami, który tutaj przyjdzie i nam postawi jakiś lepszy świat. Natomiast jego to tak naprawdę nic nie... Teoretycznie istnieją w Polsce przepisy, które mówią o tym, że łamanie praw pracowniczych uporczywe, jeśli dobrze pamiętam, łamanie praw pracowniczych jest przestępstwem, prawda? No ale w praktyce nikt tego nie stosuje. Znaczy, czy korporacje już nie stoją w tym momencie trochę ponad prawem?
Ja akurat odnoszę się, że owszem, postaramy się, żeby podniósł jak najdotkliwsze konsekwencje. Właśnie uruchomiliśmy między innymi ten artykuł, o którym wzmiankowałeś. To akurat dotyczyło nie prezesa, ale prokurenta, bo zgłosiliśmy właśnie prokurenta, który podpisał moje wypowiedzenie do prokuratury między innymi za ciężkie i złośliwe łamanie praw pracowniczych, natomiast prezesa i szefa jego działu prawnego za naruszanie wolności związkowej. I prokuratura w Warszawie prowadzi już postępowanie przygotowawcze, więc oprócz tego pozwu w sądzie pracy i sprawy karnej będzie jeszcze pozew cywilny przeciwko spółce i prezesowi za to, że opublikowali zniesławiające oświadczenie na mój temat, w którym sugerowali mi ekstremizm i zarzucali mi działanie przeciwko firmie. Jest też jeden wątek, na który póki co nie mamy dowodów, jedynie wiele poszlak. To mam nadzieję, że prokuratura to zbada, ja to będę to informował prokuraturę o tych poszlakach, czy firma przypadkiem nie wynajęła tak zwanej formy trolli, żeby mnie pomawiać, bo wiele właśnie fałszywych, pomawiających komentarzy pod moim adresem się pojawiło. Ten temat wymaga przebadania. Natomiast co do samego prezesa, no to wiemy, że jakieś tam konsekwencje poniósł, ponieważ sam się przyznał, że stracił jednego klienta po tej akcji. To było w orędziu świątecznym do pracowników, natomiast jego prawnik w pismach, straszakach pisze, że stracili wielu klientów, więc pewnie prawda jest gdzieś po środku. Mamy też różne przecieki na temat różnych decyzji, jakie tam zostały podjęte. Co prawda nie mamy możliwości zweryfikowania, aczkolwiek coraz więcej osób mi sugeruje, żeby się uważnie przyglądać temu, czy przypadkiem go zaraz nie odwołają, więc jeżeli go odwołają, to będzie oczywiście bardzo dobrze, jeżeli nie, no to mimo wszystko oczywiście musimy cały czas walczyć dalej i żeby podniósł jak najdotkliwsze konsekwencje.
Również oczywiście informujemy o tym najważniejszych klientów spółki, którzy są związani różnymi innymi przepisami i umowami, żeby zapewniać, że ich dostawcy przestrzegają prawa i praw człowieka ogólnie, więc liczymy też na sankcje ze strony ich klientów. I czy będą i jakie będą, tego na tym etapie nie wiemy, ale mamy nadzieję, że się uda.
Ja, proszę Państwa, tak jeszcze dodam, żeby sprecyzować, próbowałem się kontaktować z przedstawicielami Sii Polska przed nagraniem tego programu, bo przyznam się, że z Krystianem już od paru tygodni o nagraniu tego programu rozmawialiśmy. Nie chcieli mi dać do siebie telefonu, chcieli, żebym zadał pytania na piśmie, ale ja tej formy nie do końca uznaję, bo no to wiadomo, siądzie zespół prawników, przygotuje sobie odpowiedź, ja chciałem po prostu na żywo z nimi porozmawiać. No na to chętni nie byli. Natomiast co jest też ważne, zwróćcie Państwo uwagę, my rozmawiamy o sprawie skrajnego złamania polskiej konstytucji, traktowania polskich pracowników jako zasób, nie jako ludzi, naginania prawa, które, no przecież to w Polsce od PRL-u jeszcze obowiązuje, prawda? To w zasadzie można powiedzieć, że jeden z ostatnich deszczów dobrobytu z PRL-u na nas spada, że jeszcze mamy takie prawo związkowe, no ale zupełnie poważnie, przecież to powinna być jedna z pierwszych informacji w mediach krajowych. To, że media o czymś takim nie piszą, a przynajmniej nie piszą w stopniu wystarczającym, bo przecież gdy mówimy o łamaniu konstytucji na przykład na tych szczytach polityki, to nawet niektórzy sobie koszulki ubierają, no ale gdy mówimy o konstytucyjnych prawach właśnie dotyczących związków zawodowych, czy w ogóle prawa pracy, prawa do zrzeszania się, to jakoś tego w mediach nie ma, no to przecież to też pokazuje, komu tak naprawdę te środki masowego przekazu służą. My tutaj na Wbrew Cenzurze będziemy o takich rzeczach rozmawiać. Ja czekam też na Państwa historię, bo przecież Krystian Kosowski nie jest pierwszy i niestety pewnie też nie ostatni. Takich przykładów mamy wiele, ale takie przykłady przechodzą, bo o nich nie mówimy, bo tak naprawdę pozwalamy na to przez to, że milczymy, że przechodzimy nad tym do porządku dziennego, że wyobrażamy sobie, że to dotknęło kogoś innego, nie dotyka nas. Ja już jako też doświadczony działacz związkowy miałem też do czynienia z takimi przypadkami, no nie aż tak skrajnymi na całe szczęście, a poza tym też cały czas jestem w sporze w sądzie pracy z jednym z moich byłych pracodawców. Także Krystianie, dziękuję Ci za to, że nas odwiedziłeś na Wbrew Cenzurze. Myślę, że w imieniu widzów także mogę Ci życzyć po prostu powodzenia w walce o swoje prawa, bo tu nawet już nie chodzi o jakieś wielkie idee polityczne, tylko po prostu o realizowanie prawa, które w Polsce obowiązuje i mam nadzieję, że także że mogę Ci także życzyć i że jest to bardzo realne, żebyś mógł nadal osiągać sukcesy w swojej pracy, w tym, co lubisz, w tym, co potrafisz. No a cóż, prezesowi i tym, którzy teraz, tym jego klakierom, którzy tam się wygłupiają z tymi oświadczeniami, mogę tylko życzyć opamiętania. Jeżeli jeszcze chcesz jakieś dwa zdania dodać, to śmiało.
Dziękuję serdecznie przede wszystkim. Natomiast jeśli chodzi o dwa zdania, ja już nie będę rzucał nazwami firm, ale jeśli chodzi o to, że korporacje są ponad prawem, to jest inny przykład, z którym sam miałem styczność. Chodzi o spółkę zarejestrowaną w pewnym kraju, z którymi Polska nie ma żadnych umów, konkretnie w Jordanii, która przy pomocy fikcyjnego samozatrudnienia zatrudnia ludzi. Efekt jest w Polsce, efekt jest taki, że taka firma się instaluje po cichu. Pracownicy tak naprawdę nie mają żadnych praw, bo żaden sąd polski ich nie chroni i do firmy też nie mają wstępu żadne urzędy. Do firmy, która siedzi gdzieś w Jordanii albo na Karaibach, albo w innym Hongkongu. I tak to fajnie wygląda, że się zgłasza firmę, a inspekcja pracy mówi, przepraszam, ale takiej firmy nie ma w rejestrze. A co z tego, że figury nie ma w rejestrze? I takie cudowności mamy w naszym kraju trzeciego świata.
No, dokładnie się do takiej roli sprowadzamy. To wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa w ramach dzisiejszego Zrozumieć, by przeżyć. Ja zapraszam oczywiście do subskrypcji, zapraszam do polubiania nas także w innych mediach społecznościowych, na Telegramie, na Facebooku, także na TikToku. Żegnają się z Państwem Krystian Kosowski, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, do widzenia.
I Tomasz Jankowski, dziękuję, do zobaczenia.